Proszę pana, y, pierwsze zasadnicze pytanie. Czy czujesz się w jakimś stopniu ojcem serialowego Wiedźmina?
Yy, niestety tak. <laughs> Yy, ja uważam, że yy, dobrze by było, żeby o tym nawet powiedzieli głośno twórcy, yy, że się inspirowali.
Mhm.
Yy, I tak, czymś tam się inspirowali, bo pa Parowskiemu się przyznał kiedyś yy, osobiście Rywin na jakiejś konferencji prasowej, że owszem, nie zaprzecza, że widział na planie yy, za, zaczytany na śmierć egzemplarze, <laughs> wiesz, kartki powyrywane, jakieś notatki na marginesach.
Wizualnie. Mhm.
No więc w jakiś sposób się tam do tego przyczyniłem pewnie. No, na pewno pokazały się te podkowy pod oczami, yy, które są na pewno moje, a nie Sapkowskie, że tak powiem.
Mhm.
Yy, I, i spojrzenie spod łba, <laughs> które również jest moje, bo Sapek nigdy o tym nigdzie expressis verbis nie napisał.
Mhm. A ten, y, bo kiedyś mówiłeś mi o tym wilku na szyi.
A tak, tak, wilk również został y, mój przyjęty, ponieważ Andrzej napisał, że jest to medalion.
Mhm.
Medalion, jak wiemy, z natury rzeczy jest przedmiotem płaskim, na którym są wyobrażone jakieś sceny.
Mhm.
Y, ja, było to dla mnie jakoś takie no, nieczytelne i postanowiłem zrobić coś bardziej efektownego. <laughs> Jak zwykle bat sobie ukręciłem na tyłek, bo, bo to za każdym ujęciem trzeba było tego wilka wyrzeźbić od początku porządnie.
Tak.
No, no więc no, no, ukręciłem sobie bat, ale dobrze, bo ja lubię wyzwania, no ale bardziej, bardziej mnie zmartwiło, że właśnie mi to przejęli żywcem panowie.
Mhm.
Nikt się w ogóle słowem nie zająknął. Mówili, że oni mają prawo do wszystkiego, co Sapek napisał. Ja mówię, no zgadzam się z panami, ale nie macie prawa do tego, co ja wymyśliłem, co ja napisałem. Mogę zamknąć balkon, zdaje się.
Właśnie, może zamknijmy balkon, będzie, będzie troszkę lepiej.
Tak, bo to, bo to jest naprawdę, tutaj taki cyrk jest, jak chodzi o, o motocykle, samochody, karetki. Ja jak wjeżdżam do siebie na wieś, to w tej ciszy to kurczę, wiesz, zapadam zupełnie się w glebę z wrażenia.
Mhm.
No, dobra. I tak, przejęli, przejęli parę rzeczy.
No to, to,
Yy, no i zmartwili mnie oczywiście tym, że nikt się nie poczuwał yy, nawet do jakichkolwiek rozmów, wiesz, jakichkolwiek przeprosin. Absolutnie nie.
to trochę inne czasy były.
Tak, jeszcze pamiętam, że da- dałem w prezencie Brodzkiemu egzemplarz yy, Wiedźmina, którego on oczywiście wziął do ręki, spojrzał, nie, nie widział tego nigdy przedtem, położył gdzieś na, na bok, a potem się spotykamy przy wyjściu Y, a on mówi, a, a pan mi to dał tak na poważnie? A ja mówię, dlaczego nie? Cholera, ja muszę po to wrócić. I popędził na łeb na szyję, już go więcej nigdy w życiu więcej nie widziałem. No.
Mało kto go chyba <laughs> widział, przynajmniej jako reżysera.
<laughs> Tak. Mhm. No tak.
No dobrze, teraz to w takim razie no, ja urządzam te takie nagrania, spotkania głównie z myślą o tym, żeby dowiedzieć się, co y, ludzie, których cenimy, szanujemy i, i na których się trochę wychowaliśmy na ich dziełach, co oglądają w telewizorze.
Mhm.
Telewizor widzę jest. Teraz pytanie, czy oglądasz w nim seriale, czy coś zupełnie innego?
No jest. Nie, to generalnie on tutaj jest jako, y, robi za jakiegoś domownika, bo y, jak ja siedzę sam całe dnie, y, ten Fra- Franciszek ze mną nie chce rozmawiać.
Mhm. Rybka.
Tak, no właśnie, <laughs> małomówny strasznie. No to włączam telewizor i on się tam, wiesz, telepie. Y, y, oglądam na pewno y, bez, bez żadnej przesady, ale y, z dużymi y, emocjami wiadomości. Bo to się tyle dzieje teraz, że człowiek jeszcze nie wie, co się stało i tak dalej.
Okej.
No, no jest to serial, ale przerażający trochę, jak na dzisiaj.
To też jest forma serialu, tak?
Generalnie oglądałem kilka różnych seriali w życiu. Przygodę serialową rozpocząłem wspólnie z mamą, która oglądała ten brazylijski serial Leoncio się nazywał.
Niewolnica Izaura.
O, Niewolnica Izaura, właśnie.
Mhm.
No ale obejrzałem ze dwa czy trzy odcinki i stwierdziłem, że w ogóle no jest nonsens choćby na tym polegający, że wmawiają w nas, że ona jest przepiękna. Ona dla mnie była paskudna, szczerbata i ja przestałem to oglądać.
Rozumiem. No, jest to jakiś powód, no.
Ja nie, nie, nie ma, nie ma spójności. To, co mówią z tym, co ja widzę. Przestało mnie to kręcić. Y, oglądałem y, z, z kolei z ogromnymi emocjami pozytywnymi. Y, był serial dzieją, włoski, dziejący się gdzieś na prowincji włoskiej, e, z przepiękną muzyką. E, to się... Kryminał oczywiście. Jakże to się nazywał? Marsylczyk?
Nie kojarzę. Z włoskich kryminałów to ja kojarzę przede wszystkim z tamtych czasów. Ośmiornicę, czyli taki, no, o mafii.
No tak, to też, też oglądałem. Ośmiornicę tak, oglądałem. Zdecydowanie tak.
Marsylczyk. No, sprawdzimy.
Sprawdzić, bo ja bym chętnie to jeszcze raz sobie obejrzał, ze względu na feno- między innymi fenomenalną muzykę, no i nastrój.
Mhm.
Ale muzyka była zupełnie boska, natomiast nastrój takiego zawieszenia, który tam się stwarzał często. Och, poza tym no, kochałem zupełnie Twilight Zone.
No tak.
No to jest, <laughs> to do dzisiaj dreszcz przechodzi.
Mhm.
No, no miasteczko Twin Peaks oczywiście, no jak żeby tego nie oglądać. Bada, z Badalamentim. Ta muza to przecież no, porażała.
No. A słyszałeś, że Uparcie, uparcie walczą z, z, z kontynuacją, że może jednak będzie kontynuacja Miasteczka Twin Peaks.
Baśnie. Tak? No i bardzo dobrze.
Lynch wraca i, i mają nakręcić po latach ciąg dalszy tej historii.
Tak. No, no i, i bosko. I podobno właśnie Badalamentiego muzyka będzie. A byłoby to fenomenalne, bo to jest taki sygnał wywoławczy, który bardzo przyciąga. Więc ja mówię, mnie do seriali również przyciąga muzyka.
Mhm.
Polski serial z muzyką mm, komedii. Taka ta czołówka Trzaskowski, kto to? Kurczę, ten...
Który serial? E, kojarzę, tylko teraz co to jest? Mm, Polskie Drogi? Nie.
Nie, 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 to nie są Polskie Drogi. Polskie Drogi obejrzałem z pewnym dystansem, bo...
Już wiem, to jest zero siedem zgłoś się przecież. To, co, to, co nucisz, to jest po prostu porucznik Borewicz.
A może i tak. Może tak.
<laughs>
No to tak, zgadza się. No ale to, to jest polska muzyka oczywiście i to któryś z tych y, klasyków jazzowych.
Tak. Dobrych jazzowych, do, dobrych jazzmenów. Mhm.
Tak, tak, tak. No to, to jest przecież samo w sobie powód, żeby włączyć i posłuchać muzy przynajmniej, no. Mm, jeszcze, no, jak rozpętałem drugą wojnę światową z ogromną frajdą, mimo że no on, to nie jest, widzisz, ja lubię rzeczy oglądane traktować na, na serio i jak one są traktowane na serio.
Mhm.
A jak one są pół żartem, pół serio, to trochę mniej mnie to bawi, ale też oglądam.
Mhm.
Ale najbardziej lubię się rzeczywiście bać, <laughs> przerazić, dać wciągnąć w coś takiego, że człowiek omalże głupieje. No więc stąd to między innymi był ten amerykański... E, jak?
Strefa mroku. Strefa mroku, czyli Twilight Zone.
No to już jedno, tak?
No. Mhm.
Ale no, potem jeszcze był Zbieg, czy nie, Uciekinier.
Tak, to klasyka.
No, Uciekinier też robił y, ogromne wrażenie, ale z tych rzeczy relatywnie niedawne, niedawno, które powstały, to mm, Boże, Duchowny i ta panienka.
Mhm. Archiwum X.
Tak, o, a tak, no też.
Mhm. Mhm. Też, też w tym roku ma być kontynuacja.
No. I wcale się nie dziwię, bo to jednak echo gra ludziom w duszach i, i kilku spojrzy.
Wracają do wszystkich tych klasycznych rzeczy.
A jakby usłyszeli na przykład funky Koval, to by nie wiedzieli, czy warto patrzeć. <laughs>
No bo żeś się nie doczekał serialu.
No nie doczekałem się serialu. Ja mam tłumaczenie pierwszego albumu. Trzeba, musiałbym chyba, tak myślę, wpisać te dymki, dać ci przeczytać na przykład, co byś o tym sądził, a potem spróbować z tym wyjść do Amerykanów jakoś, tak myślę, zobaczymy.
Mhm. No tam jest parę wydawnictw, które chętnie przyjmują różne rzeczy i coraz więcej naszych tam siedzi.
Tak, no właśnie. Tak. No więc ja wiem o tym, przecież mój kolega Kowalski, którego mm, mówiąc najogólniej Wciągnąłem do reklamy, tak powiem, i dałem zarobić i, i, i kolega, ale on odpuścił sobie potem reklamę, bo się zdecydował.
Mhm. No przecież z tym komiksem teraz on tam jedzie, ale seria za serią.
Jedzie, tak, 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 ależ to jest y, mordercza praca, której się podjął, bo ta konkurencja w Stanach y, jest... No, najgorsze jest to właściwie, że on robi jakby poniekąd coś wbrew sobie, bo y, ja mam taki głupi trochę charakter, że ja muszę lubić, muszę mieć relacje osobiste z bohaterem, którego mam rysować.
Mhm. Mhm.
Jak nie ma tego, to nie ma klimatu, nie wychodzi. Dlatego też ja przy Kowalu i, i świetnie sobie z Parowskim daliśmy w kość, także no do zdechu czasami, aż mi było żal Maćka. No ale było, przeszło, jest pomysł na kontynuację piątki, ale nie wiem, czy ja bym jednak... Maciuś mi się, mam wrażenie, wypalił. On się wziął za pisanie różnych rzeczy, no i ta powieść go tak y, wyssała, że pomysły, jakie on tam prezentował y, w ostatnim Kowalu, no to były tak mniej więcej w tym samym klimacie, więc usiłował doprowadzić do, do sceny, aż wstyd powiedzieć, że mały Kowal i, i mały Drol y, żebrzą y, y, i, i mają przesrane, mówiąc krótko, życie, bo rodzice zginęli i tak dalej.
Mhm.
<laughs> Maciek, ty dziurdziów mi kurwa, ani takich innych rzeczy nie pakuj. To jest opowieść o superbohaterze, o Supermanie praktycznie, którego dziecko nie może być w takich opresjach. Owszem, może przez chwilę na jakieś potrzeby akcji może się wydarzyć jakaś wpadka tego typu, ale nie, że ma się kończyć, że młody, hardy, ale taki wybiedniały, wynędzniały <laughs> mały kowal, wiesz, no stary, po prostu było nie do przyjęcia.
Mhm.
Dlatego obawiam się, ta piątka to chyba jak będzie nawet, to chyba będziemy musieli znowu Jacka doprosić, <laughs> bo, no bo wiesz, Maćkowi chyba się nie chce.
Mhm.
Albo się po prostu przypalił, no nie wiem, kurczę.
Mhm. A co sądzisz o tych nowych Wiedźminach komiksowych, tych z Ameryki? Widziałeś je?
Widziałem je i co, co, dru- co kolejny to lepszy był, lepiej rysowany po prostu.
Mhm.
Ten koleś się szybko rozkręcał, że okładki są przednie zupełnie, a to, to nie ten, yy, co rysuje środki.
Tak, tam Mignola był na okładce.
To, to jest to ktoś inny zupełnie właśnie.
Mhm.
Natomiast okładki podobały mi się bardzo, a yy, wnętrza to Nastrój osiągnięty specyficznym kolorem. Bardzo ciekawie operuje gość kolorem. Nie wiem, czy zresztą, czy to on ten, co rysuje, bo tam prawdopodobnie jest jakiś inny koloryst.
Mhm. Tam jest ca- tak, cały sztab, sztab ludzi przy produkcji.
Właśnie, tak, tak. No więc kolor ratuje tę sprawę bardzo, bo jest po prostu nastrój.
Mhm.
Jest po prostu... Ale to ciekawostka. To jest takie bardziej Sapkowskiego siermiężne niż, yy, niż, niż fantasy, które z tego zrobili w grze po prostu.
Tak.
Bo w grze zrobili z tego to już, wiesz, no trudno mi powiedzieć, trudno znaleźć właściwe określenie, ale to jest, gra jest już absolutnie przedęta. Zadęta, przedęta po prostu.
A grałeś tą najnowszą?
Ja nie gram w ogóle, ja tylko oglądam.
No więc dlatego pytam.
Puszczam, wiesz, i patrzę, to się rusza, tak, <laughs> właśnie.
Co się rusza?
Ale ja nie mam czasu, żeby w to wchodzić. Jakby pewnie, ja próbowałem w jakąś tam, bo w rodzinie mam przecież, wiesz, dwóch tych y, graczy, którzy sobie bardzo dobrze radzą.
Graczy.
No i, i zapraszali mnie do tego. No ale to mój bohater to jak, jak biegł, to sobie po, po ścianach biegał, kurczę, nie wiem czemu.
Ale Wiedźmin jest zdolny, no.
Tak, no to Wiedźmin akurat to, to nie było z Wiedźmina, ale w Wiedźminie to z kolei widziałem takie kadry, że y, koniem wjechał w mur kawałek, albo się koń podniósł do góry i lewitował.
Rozumiem.
Takie przygody rozmaite. No wiesz, ja się nie czepiam, bo ja wiem, że to jest przedsięwzięcie pod tytułem gra. To jest tak, jeszcze szczególnie w otwartym świecie, to jest tak potwornie pracochłonne, że coś im umknęło przy okazji po prostu, z lekka.
Mhm. Mhm. No, być może.
No i po prostu.
Mhm.
Ja się cieszę, że z kolei Adler y, się zaczepił w C D Projekcie, bo on tam pracuje y, na etacie, ale nie ma nic wspólnego z Wiedźminem, natomiast y, Cyber, Cyberpunk właśnie tam piłują.
Mhm. Mhm.
Nie chcę za dużo mówić, bo zdaje się, że tak, nie, jakbym się wygadał, to mógł, mógłby się bardzo zaszkodzić, myślę.
Bo się nagrywa. Rozumiem. E, to jeszcze wracając na chwilę do seriali. Czyli w tym, teraz w tych ostatnich, nie wiem, pięciu, dziesięciu latach raczej nic nie oglądasz.
Mm. E, Californication.
A, no, ciekawe z jakiego powodu, no.
<laughs> Nie no, z powodu gry aktorskiej wyśmienitej zupełnie, no.
Oczywiście. Duchowny.
Nie no też, ale wiesz, naprawdę, mi się, tam jest galeria typów i poczucie humoru prezentowane przez tych ludzi.
Mhm. Mhm.
To jest to, co ja lubię po prostu. Ja mam taką właśnie naturę, że też jestem rozrywkowy i No nie lubię się specjalnie kontrolować, <laughs> więc Californication bardzo mi przypadł do gustu.
Rozumiem.
I, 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 i wcale się tego nie wstydzę, mm, ani się nie zapieram, no po prostu. Yy, jeszcze jakiś, mam wrażenie, serialowa historia umknęła mi, yy, żeby ci wspomniał o tym, ale to nie, to już wiem dlaczego serial. To, to powstał mi w głowie serial, bo była cała seria, seria filmów.
No.
Mam na myśli te y, włoskie y, spaghetti westerny.
No tak.
Tak, no y, tak żyję niestety, ale tylko, ale tylko raz.
I ty tak, ty tak żyjesz z tym, z tym, z tym, z tym dzwonem?
A, i drugi raz o szóstej wieczorem, po południu znaczy. I to, tak, nie, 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 tutaj kiedyś tak podobno było, ale y, parafianie się zbuntowali <laughs> i, i wymusili na, na proboszczu, żeby się przymknął.
Aha, o szóstej rano nie. Nie, no dobrze, no. Rozumiem. Teraz twoi fani, wiesz, mogą po, po dźwięku, po dźwięku dzwonnic mogą dojść do tego.
No, ale, ale to, kurde, jest dziwne, bo to nie, nie, to jest pogrzeb po prostu, albo jakaś uroczystość. Bo on dzwoni o dwunastej albo o osiemnastej.
Rozumiem.
A jak dzwoni o tej porze, no to jakaś uroczystość typu pogrzeb, zdaje się.
No dobrze.
Najpewniej.
No, to w takim razie niestety będziemy kończyć, bo będą dzwonić, dzwonić i dzwonić.
Tak, tak, nie no. Bo... <laughs>
<laughs> Czyli tak, czyli y, wiemy już coś o serialach, wiemy, a coś szykujesz fajnego?
Więc łaził mi po głowie ten pomysł, łaził i wyciągnąłem nawet stare scenariusze do Rokosza, bo
Mhm. Pamiętam.
maksymalnie w telewizję.
To wypikamy.
Słucham?
To wypikamy.
A tak, a dobrze, przepraszam, a to, a to się wciąż nagrywa. No dobra, to... Ale y, maksymalnie mnie po prostu zapieniło, y, jak zobaczyłem teledysk y, Linkin Park, w którym y, czarno-białe, w którym akurat scena, która w Rokoszu miała być jedną z ciekawszych na pierwszy epizod, yy, na zakończenie pierwszego epizodu, jak to jakieś potworne robactwo wyłazi z piasku w pustyni się wyłania.
Mhm.
Takie dobrze zrobione, prawdę mówiąc. I dlatego jeszcze mnie to wkurwiło, że to, <laughs> że to było, znaczy nie powiem Sapkowskim, że nie, niedobre, bo nie moje, ale dobrze by było, żeby to było moje.
Czyli, czyli rozumiem, że puenta jest taka, że jak mamy jakieś plany, to róbmy je szybko, bo ktoś inny na nie wpadnie.
Tak! Dokładnie, dokładnie to mi jest po prostu takie przesłanie. Przypomniałem się, jak Sapek mówił, jak w Leju po bombie napisał i tak kończył i kończył i kończył, ale jak zaczęły się napieprzanki na, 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 na Bliskim Wschodzie i tak dalej i coraz bliżej się to miało przejść, to mówi, szybko muszę to zrobić, bo będzie nieaktualne, no po prostu.
No. Dobra, dzięki.
Dzięki.